Co się z nimi stało?
Weszły te baby!
Jakie baby?
No te baby weszły do tego domu i tam kurwa taki potwór wyskoczył ze mnie z wielkim żądłem takim i opierdolił mi korzenia.
Jak w obcym tak?
Tak, tak, naprawdę wam mówię, wypuśćcie mnie stąd. No co ja wam zrobiłem? Wariaty wy moje, ja chcę macę.
Maca i żądło płonie.
I teraz Paulina będzie próbować swój rekord 33,5 kg na lewą rękę. Nacisk boczno-obronny.
W taki sposób nie robiłem. Od razu paski, ze względu na to, że prawdopodobnie obydwaj lubimy. Ładnie plecy, bardzo ładnie kąty trzymają.
Zahamuj się troszkę bardziej, nadgarstek skręć.
Pierwszy raz walczyłeś w takiej technice, nie? Czyli nie wiedziałeś do końca, z czym to się je. Siemanko, witajcie na kanale KFD. Dzisiaj jesteśmy w Stress Gym i to jest na Morskim Oku, ale nie tym, co myślicie w Zakopanem, tylko we Wrocławiu. Droga była dobra, dojechaliśmy elegancko, no i rozpoczynamy trening. Ja nie wiem, na jakim stopniu przygotowania jestem przed Mistrzostwami Polski i to właśnie już sobie zdradziłem. Tak, planuję wystartować na Mistrzostwach Polski, a czy się uda z formą strzelić, to się okaże. Jestem tutaj u miejscowych zawodników, robię ich trening, zrobimy 3 ćwiczenia według nich, zobaczę, jak sobie w nich poradzę. No i już totalnie dobrze rozgrzany, wystartujemy przy stole prawa, lewa ręka sparingi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także oglądajcie do końca, a ja po kolei przedstawię. Jest z nami Tak jest.
Paulina Janoszka.
Jest Wieczesław.
Wiaczesław Kuksa ili Kuksa Armwrestling, możecie mnie znać w internecie. Kirill Almazow.
Tego pana znacie, już go kiedyś wyłoniliśmy na nagraniu. Marcinek, no i jestem ja oczywiście. Także oglądamy i lecimy z tym tematem. Robimy to, co chcecie. Jeśli tego nie robiłem, to tym bardziej jestem ciekawy, bo będę robił to pierwszy raz i zobaczę, jak mi w ogóle pójdzie, nie?
No w takich kątach na pewno raczej nie robiłeś i ciekawe, czy ci pasuje, bo ty zawsze i hantlej podnosiłeś, a ja robię to akurat rockhandem. Po takich kątach konkretnych.
No to zobaczymy.
To waży 1,5 kilo, to w sumie wychodzi 9,5 i pół kilograma w łańcuch, do tego, żeby to w sumie taki zestaw, piątka, dwie półtorki, to waży 10 kilo. Pierwsze ćwiczenie będzie wyglądać w taki sposób, że będziemy podkładać to pod siebie, tylko nadziewać na rękę i podnosić na biceps w taki sposób. O, op. I to. Czyli taka obronna część, kiedy nam jakby już przybili wszystko i my stąd bicepsem wydostujemy.
Lewa, tak?
Lewa, no. Zaczynamy od 10.
Wygodne, fajne.
No takie akurat
Bardzo króciutki ruch.
to co przy walce jest akurat. Bicepsa tam więcej nie ma. Albo poduszka, albo już coś czymś innym walczysz.
Tutaj jeszcze do tego widzę, że dochodzą plecy w ruchu.
Da, troszkę jakby podciągamy.
Mhm.
No, jak przy walce, bo bicepsem po prostu nie wydostaniesz, musisz troszkę pleców użyć, tak.
Jasne, jasne. Nie ma izolacji. I słuchajcie, co jest ciekawe, stół własnej roboty, wyciąg regulowany własnej roboty, jeżeli można tak powiedzieć. Chłopaki bardzo szybko to sprawnie zmieniają. Wygląda to może mało profesjonalnie, ale ja czuję, że to wchodzi. No i widziałem, szczerze mówiąc, że nie jeden mistrz świata wychował się w jeszcze trudniejszych warunkach i to wcale niczemu nie świadczy. A Wiaczesław jest zeszłorocznym złotym medalistą Pucharu Polski w kategorii 86, czyli w tej, w której ja startowałem, zanim zrobiłem przerwę, a teraz wracam.
Przy tym, że jestem tylko 2 lata i 4 miesiące w armwrestlingu.
No i to jest bardzo ważny argument, który powiedział. Kiedy ja zaczynałem już 21 lat temu, no to żeby coś w internecie zobaczyć, to musiałem iść do kafejki internetowej albo kupić gazetę, w której widziałem obrazki. A najwięcej nauczyłem się na Mistrzostwach Świata Juniorów, w których dostałem solidnie w pierdol za przeproszeniem. Dwie walki prawa, dwie walki lewa, ale łokieć był cały pozdzierany. Wróciłem z potężną wiedzą z bocznego stołu. Dzisiaj wy macie dużo większe możliwości, no i w te 2 lata robicie ogromny progres, o czym świadczy medal na Pucharze Polski. Także wielki szacun, no i czekam na sparring.
Przechodzimy 30 kilo i teraz to już będzie odczuwalne.
To się nazywa, słuchajcie, motywacja, bo jeżeli Paulinka zrobi 30, to my też będziemy musieli jeszcze bardziej się postarać.
Więcej robić 60.
Ale jakie ty masz w ogóle osiągnięcia? Bo ja już wiem, że ty sobie dobrze radzisz.
No, jestem mistrzynią Polski na dwie ręce, mistrzynią Pucharu Polski na dwie ręce. Teraz się zakwalifikowałam do Turcji na kwalifikację do Est vs Westu. No i prawie wszystkie inne zawody, na których byłam, też wygrałam.
Ile trenujesz?
2 lata równo.
Kto zaczął pierwszy?
Ja pierwszy.
Prawie 2 lata. On 4 miesiące przede mną.
Aha.
Ja ją wciągnąłem po 4 miesiącach.
Czyli rozumiem, że w domu konflikty rozwiązujecie na łapę, tak?
Tak.
A kopiesz pod stołem?
I niestety nie na moją korzyść.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Trzeci. I przytrzymać. Op, i przytrzymać. I pomalutku odpuszczasz. Tak, bardzo ważne u nas jeszcze w treningach to statyka na końcu ruchu. Obowiązkowo po ostatnim powtórzeniu troszkę przytrzymać i postawić, żeby ręka się przyzwyczajała tak.
Nauczyć się kontroli nad tym ciężarem.
Tu można robić ten ruch mocno używając bok, a można biceps. I żeby bardziej pracował biceps, bo dzisiaj akurat biceps trenuję, to staraj się ciągnąć k barku.
Do barku.
Da, do barku. Wtedy ty użyjesz doskonale biceps. Tak, bardzo dobrze. Mhm. I w przyszłości dlaczego mówię to spróbuj założyć? Bo widzisz, jak rock hand mocno na przykład na ręce zagina się, nie? A jak będziesz mieć poduszkę, to patrz, raz i zablokowany jest. A bez poduszki to będzie raz i widzisz, mocno wygina nadgarstek. To nieprzyjemne będzie na dużych kilogramach.
Korzystając właściwie tak naprawdę z okazji, bo jesteśmy we Wrocławiu, a wszyscy słyszymy, że nie mówisz czystym polskim, to jak to u Ciebie wygląda?
No, mam akcent trochę.
Trochę akcent.
<laughs> Wygląda tak, że pochodzę z Białorusi.
Trochę.
Mieszkam ponad 4 lata już tutaj. Mam ojca, babcię, dziadka, pradziadka, prababcię Polaka po jednej stronie, a po stronie mamy mam z Kazachstanu i tam już dalej nie wiem. I jak przeprowadziłem się do Polski, to szczerze mówiąc nieraz jeszcze nie byłem w Białorusi. Za 4 lata tak tutaj jestem nadal.
4 lata. No to tak naprawdę wcześniej powiedz mi, uczyłeś się polskiego, czy dopiero tutaj bardziej?
Uczyłem się dzięki temu, że mam dziewczynę Polkę, która mnie wszystkiemu nauczyła. Ja troszkę nauczyłem białoruskiemu, rosyjskiemu, a ona mnie...
Od czego się zaczęło? Od polskich przekleństw? <laughs>
Szczerze mówiąc, chyba tak.
Bo to łatwo wchodzi i każdy je zna, nie?
<laughs> Tak.
Oczywiście w normalnym treningu kulturystycznym, czy też ogólnie na siłowni wykonujemy pełne ruchy, tak? I ja oczywiście w tych ruchach pełnych też pracuję, natomiast kiedy skupiam się typowo na armwrestlingu, ten ruch trzeba troszeczkę skrócić po to, żeby pracować w zakresie ruchu, który jest potrzebny w armwrestlingu. I dlaczego tak jest? Ponieważ ten punkt krytyczny, w którym jestem na przegranej pozycji, ale jeszcze nie przegrałem, musi być najsilniejszy, w którym jestem w stanie zatrzymać przeciwnika i wyciągnąć go z pozycji przegranej i wygrać. Jeżeli nie będę miał wypracowanego tego kąta wrestlera, będzie problem właśnie zatrzymać w tym konkretnym ruchu, no i ten biceps na pełnej amplitudzie ruchu, mimo że będzie silny, nie pomoże nam wygrać.
No i teraz spróbujemy 50 kilo. Na więcej wychodzić nie będziemy. Kto to zrobi, to jest silny.
Jest kawał łapy.
I teraz Paulina będzie próbować swój rekord 33,5 kilo na lewą rękę.
Czyli o kilogram więcej niż był rekord.
Na o kilogram więcej swojego rekordu poprzedniego, tak? Jeszcze przed zawodami. Dawaj.
Dawaj, dawaj mocno.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pięknie. Jak już pierwsze poszło, to musi iść dalej.
Pięknie, ale też... Tak. Też trochę przychodzi na bok.
Mhm.
Ale to może prosto z tego, że biceps trochę podwymęczony i musi troszeczkę ten bok używać.
A, była rotacja w dłoni, to było widać, nie?
Tak.
Ale
Czułam to, nie mogłam inaczej.
Ale super rekord zrobiony, to jest najważniejsze.
zrobione, zrobione.
Dawaj, dawaj, dawaj. Op, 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 op. Dobrze.
Dawaj, dawaj, dociągnij to. Nie bez rotacji, bez tej rotacji.
Tak, bo może wyrwać, jeżeli pokręcisz za mocno.
To już biceps puszcza.
Dobra.
Czy ja korzystając z okazji, co, planujecie starty na Mistrzostwach Polski?
Tak.
Oczywiście.
Tak? Kategoria?
Do 70.
Do 70, prawa, lewa ręka.
Prawa, lewa ręka, ale nie wiem, czy kogoś poznam w tej kategorii. Bo odkąd teraz Niedźwiedzie Orawy wyszły, tam mają dwie przeciwniczki.
Zobaczymy. A u ciebie?
W sumie chyba tylko w Openach powalczę.
No bo to ona może tylko w Openy coś powalczy, a ja w 8-6 startuję.
8-6. A ty, Marcinek? Zdecydowałeś się?
8-6, tak.
<laughs> 8-6. No. Wybieraj, wybieraj prawą czy lewą nogę, mam ci upierdolić. <laughs> I byłoby.
Nacisk boczno-obronny.
Z pozycji przegranej.
Czyli mamy środkową pozycję, nam ją wybili. My, jak вот robili biceps, troszkę podzawinęli, złapali i teraz z tego momentu wracamy przeciwnika na miejsce. Op, i wrócili. Teraz 30.
To też jeszcze czegoś w takiej pozycji, w taki sposób nie robiłem, ale zaraz ocenimy, na ile to jest. O.
Mam ogólnie 3 ćwiczenia pod bok i to obronny i 2 atakujących.
Pilnuj, pilnuj. Czyli z tej pozycji,
Wo, bardzo dobrze teraz. Da. O, super.
z czego czerpiesz najwięcej informacji?
1000 godzin popatrzyłem treningów Zalojewych, całej dynastii, jak tam Cyplenkow swoje czasy, polskich armwrestlerów, niemieckich, amerykańskich, kanadzkich, tak.
I ze wszystkiego po trochu.
I ktoś na przykład polega bardziej tam na haku, ktoś na pronacji, jak Kanadcy, nie, ktoś jeszcze na czymś. I z tego powalczyłem sam, zrozumiałem, co u mnie jest lepsze i zebrałem to wszystko dla siebie.
A wcześniej tak naprawdę trenowałeś street workout, dobrze kojarzę?
Tak, tak. Byłem trzykrotnym finalistą Mistrzostw Świata po kalistenice. Był mistrzem Polski pierwszej edycji, no nie Mistrzostwa Polski, to byli Highlander Cup. Da, wtedy Mistrzostwa Polski nie zrobili i był tylko Highlander Cup, a tam byli wszyscy, kto na Mistrzostwach Polski był w trójce i ja wygrałem wtedy ten Highlander, czyli można było liczyć, jak wygrał Mistrzostwa Polski po kalistenice w tym roku.
Bardziej dłoń, pamiętaj, myśl o dłoni. O właśnie. I do tego reszta ciała. Jak już czujesz, że... O właśnie. Nie?
Tak, tak. No robię bardzo dobrze, tylko że cały czas trochę pronacji oddaję.
Mhm.
On jest jeszcze za świeży tutaj w tych ruchach. I to wychodzi, wiesz co, przy stole, kiedy walczy z różnymi przeciwnikami, że się gubi, nie? Jest tam potworna siła, są bardzo dobre warunki genetyczne, ale jak się okazuje, to jest za mało.
Czegoś nie doużywa. Ale na przykład zapomina o pronacji.
To jest za mało i doświadczony zawodnik go ogrywa, nie? Gdzieś tam szybkością, wiesz, technikę zmieni, a on uparcie, kiedy, co zauważyłem teraz na turnieju, robi to, co sobie zaplanował przed walką.
Bo jednak wiedza to
A wiesz, jak jest w trakcie walki. Musisz edytować się do sytuacji, w jakiej się znajdujesz.
Tak, tak.
No i często w jego przypadku, no właśnie, że jest w takiej pozycji, w której łatwiej byłoby wygrać w ten sposób, a on dalej chce wygrać tym starym sposobem.
Różny przeciwnik, różna ręka. Tak.
Przez to traci dużo siły.
Będzie 6 dych. Teraz troszkę poprawię, sprawdzę, czy wszystko działa.
Szykuję się na Mistrzostwa Polski, a co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Teraz ostatnie zawody nie poszły po mojej myśli. Myślałem, że lewą rękę trochę coś, że tak powiem, ugram tam na tą lewą, ale po pierwszej walce się chyba spaliłem i tak trochę to nie wyszło. Ale zobaczymy. Do Mistrzostw Polski jeszcze kawalątek jest, już niby niedługo, ale jeszcze jest chwila, żeby trochę świeżości złapać i zobaczymy, może akurat.
Super.
Bałem się, szczerze mówiąc bałem się, a kurde, jestem zadowolony.
Dłonią nie ruszyłem.
Okej.
Nie ma.
Czyli po prostu jeszcze nie napracowany boczny nacisk. Paulina robi 30 kilo teraz, to dla niej też już praktycznie rekord.
I bardzo ładnie i dłonią, super.
Dawaj, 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 dawaj. I ostatni. Mocno, mocno.
Bardziej ścięgno nie pozwala.
Widać było, że to już był twój maks i widać było, że to już nie było to clean, takie typowo, bo nie było ruchu z dłoni, tylko ciągnąłeś to całym ciałem na tej pozycji takiej blokadzie, nie?
Tak, to 100%. Tak, tak. Robi technicznie dobrze, wszystko fajnie, tylko chyba bok robiło się nie tak dawno na prawą rękę. Bo zadrżała.
Było widać na relacji. Było widać na relacji.
Bo, tu, da. Podciągnij troszkę łokieć i zaczynaj tu walić. Okej. Super.
Słuchajcie, generalnie zrobiliśmy dwa ćwiczenia. Pomysł był na trzecie ćwiczenie, ale szczerze mówiąc chyba lepiej zostawić siły na sparring. Pierwszy raz w sumie będziemy się siłowali poza takim lekkim sparingiem na lewą rękę, więc nie mam zielonego pojęcia, jak będzie. Marcinek dzisiaj na ciężarach sobie nie do końca poradził, może to była jego taktyka i chciał zachować siły na sparring, <laughs> zaraz się o tym przekonamy. Tutaj szybki demontaż jest maszyny, no i lecimy ze sparingami.
Sprawdzamy, na jakim etapie jesteśmy obydwaj przed Mistrzostwami Polski. Przynajmniej taki jest cel, że startujemy. Od razu paski, ze względu na to, że prawdopodobnie obydwaj lubimy, będzie nam wygodniej i po co się męczyć przy rozrywaniu, dobra? Pasek jest u mnie, bardzo fajnie. Kiedy sędzia bądź sędzina zaciąga pasek, nie dajcie sobie zaciągnąć paska blisko tutaj kostek, ponieważ kiedy zamykacie, tracicie kontrolę. Więc pasek zaciągamy tak, żeby szedł wzdłuż ramienia, do nadgarstka. Teraz będzie zawodnik czuł się bardziej komfortowo, tutaj będzie bardziej zablokowany. No i wtedy tak naprawdę to jest taki drobiazg, który tak bardzo utrudnia walkę, że możemy przez to przegrać, nie? Za bardzo zostawiasz tą rękę. Ładnie teraz barkiem. I teraz zbliż sobie kąt ciała do ręki. Marcin, i trzymaj, i trzymaj. Teraz trzymaj w tej pozycji, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Teraz jak jesteś w tej pozycji, popchnij łokieć po prostu w prawo. Łokieć, łokieć w prawo, w prawo. Tutaj, ale nie dłonią to zrobiłeś, samym łokciem. Widzisz? Zaczyna cię wyciągać. Mhm.
Nie ma już poziomu poduszki. Nie ma. Nie ma.
O, już powoli męczy Marcin. Może triceps na takiego. Nie, bo triceps to nie wyciągnie.
Dziękuję.
Pierwszy raz walczyłeś w takiej technice, nie? Czyli nie wiedziałeś do końca, z czym to się je i myślę, że sobie to przeanalizujesz, bo to jest, wydaje ci się, że już masz, jest tyle, a tam jest blokada, no i co? Nie?
Nie szło tego dociągnąć, no nie ma opcji, żeby to dobić, no nie wiem.
Wtedy trzeba pomyśleć troszeczkę.
Dawaj, dawaj.
Ze mną jeszcze stoi.
Tomek.
Ładnie plecy, bardzo ładnie kąty trzymają.
Zahamuj się troszkę bardziej, nadgarstek wkręć.
Mhm.
O. Możesz z ciekawości spróbować ją spronować. No a ty...
Bardzo ładnie kąty trzymają, bardzo ładnie te kąty trzymają, nic tam nie puszcza.
Da, no. Sztywna taka. Beton.
Czułem, że tu jest dobrze.
Nic, na prawą to nic nie zrobię.
Zatrzymałem, nie.
Nie, nie? No to dawaj z tobą na lewą.
Zatrzymałem. Twój atak, skontrowałem. I to jest dla mnie na dzisiaj sukces, bo wiem, że ty jesteś dużo silniejszy w ataku, nie? Dobra. Tu się czułem komfortowo, że to przetrzymam. Próbowałeś mnie zepchnąć, nie? Paulina, jesteś zawodniczką fizyczną, fizycznie silną. I generalnie nie bałbym się o twoje faule łokcia, bo masz kontrolę całego ciała i czujesz łokieć na podłokietniku.
No rzadko mi się zdarza faulować bardzo.
No właśnie. I przez to, że jesteś fizycznie mocna, tym się nie przejmuj. Skup się na tym, co ci wychodzi. Czyli jeżeli te szarpnięcia pulsacyjne wychodzą, to one wybijają z rytmu. Słuchajcie, mordeczki, skończyliśmy trening. Dla was to będzie jakieś 20 minut może, a dla nas już chyba 2 godzinki poleciały. Były dwa ćwiczenia, było maksowanie. Pierwszy raz w życiu robiłem takie ćwiczenia tutaj u chłopaków i Paulinki na siłowni. Tak? I słuchajcie, zobaczymy, jak to będę jutro czuł. Na pewno najbardziej czekałem na sparingi, bo nie ukrywam, że nie wiedziałem, na co mnie stać. Nie tylko jeżeli chodzi o ciebie, ale również o Marcinka, który, no nie oszukujmy się, nie jest w mojej kategorii wagowej, a pierwsze nasze spotkanie przegrałem w Opolu w sklepie KFD, gdzie wyłanialiśmy najsilniejszych zawodników. Dlatego też ja myślę, że zobaczyliście materiał i sami jesteście w stanie ocenić, jak wyszedł, także sekcja komentarzy jest dla was.
Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych materiałach. A ja Wam dziękuję ślicznie za gościnę.
Dziękuję. <laughs> Dawaj łapkę.
KFD, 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 KFD.